Cześć, ja jestem Mervo, Witam Was w kolejnym filmie z serii Otrzymałem do wieczora. Tylko zabiję tego żemeczka. O. Słuchajcie, przeczytałem komentarz pana Anonima, który zaproponował, żebym zagrał jego celownikiem. Także w tym momencie wklejam. Importuj jego celownik. I o, proszę. Tym razem gramy z takim czerwonym. Ojej, on się rozszerza! On się, roz... on się rusza strzelając. Rozszerza się. No to słuchajcie. Będzie mi się dziwnie grało, ale zobaczymy jak nam pójdzie. czekamy już na koniec rozgrzewki. Także rozpoczynamy oficjalnie meczyk z celownikiem mojego widza. Tam widzę dwie osoby spadają. Jedna chyba leży i awczy na plaży. Chyba tak. Druga jest tutaj gdzieś w domku. Spróbujemy go dopaść. Malutko ma. I oddział wyeliminowany. Nie wiem jak to się stało. I to jest drugi. I też oddział wyeliminowany. <grym> Okej, okay, Merwo, całkiem fajny początek. Dwa łatwiutkie fragi. Dobrze, że się udało. O dobrze, że on nie zdążył podnieść. Broni. Mamy łępę. No i to jest. To jest wymarzony start, powiem wam. Czego mi teraz brakuje? Kamizelki. Czy tam ktoś jest? Nie, chyba daleko w ogóle jest jakikolwiek przeciwnik. 100 dolków? 50, tylko. Aj, bo już bym sobie kupił, jakbym miał 1000, to już bym sobie kupił pakiet mobilności, że mógłbym latać po mapie. I bym był ustawiony. Szczęśliwy na zawsze. Dobra, tu jest może jakaś inna broń. Zobaczymy. A, ale nie mam tego. Nowa. Hmm. Nie biorę no. UMP bardziej wszechstronna rzecz. Poproszę. Dobra, troszeczkę więcej pocisków, jednak do tego UMP by się przydało. Ten celownik, słuchajcie, jest naprawdę bardzo taki mocny, wyraźny, czerwony. E, I mam wrażenie, że jakbym się z kim strzelał na jakąś bardzo daleką odległość, to on trochę mi tak będzie mnie wszystko zasłaniał. Model postaci nie jestem przyzwyczajony do, do tego. O, tak to jest daleko. Ktoś nie walnął mi w tą beczkę, bo zginę. Tutaj zaryzykowałem mocno dla tego... ...hajsu. Tak, ktoś tu się zbliża do mnie. Szybko, szybko. A, może nikt mnie nie zabił w tym czasie? Nie. Otóż mam wrażenie, że ktoś jest... Ktoś jest w okolicy! Si Jezu, myślałem, że to jest Gdzieś Widzieliście, jak podskoczyłem? Eee, nie mam żadnej bomby, żeby to zrobić sami. On miał jakiś inny pistolecik? P250. Dobra. Mamy dużo pocisków teraz do wszystkiego. Dobrze, że oni nie byli we dwóch. Ja myślałem, że oni są we dwóch i że ten drugi zaraz się na mnie rzuci, tam jest daleko. Nie ja jestem pewien, czy to ten sam. Nie mam pojęcia w tej chwili. O, jeszcze więcej kulek. Cudnie. No to teraz słuchajcie, już naprawdę jestem mocny w tej chwili. Mój nie ma mikrofonu, niestety. Hello. Nie będę mu nic rzucał. Jestem zachłanny. zbieram przedmioty tylko dla siebie. Co ja tu mogę ulepszony raport o strefie. To mi się przyda. Będę wiedział zaraz, co się dzieje. No i ktoś jest tutaj. Także lecimy. Mój idzie dołem, ale mój. To był shotgun, wziął go. Ktoś? Ticket. Dobra. Nie no słuchajcie, kto jest też tutaj? chyba tam jest. Mam wrażenie, że tego widziałem. Spaniaczek chciał na mnie skoczyć. Słuchajcie, póki co jest dobry meczyk. Naprawdę wycinamy wszystkich. Weapons here. Ma tam teka, jest wszystko. Na no mi co, mi by się przydał kolejny. Nie mam pieniędzy już na kolejny zastrzyk. A potem, jeśli już, to bym zbierał na. złote ulepszenie. Tu są rzeczy. No bo, mój chyba muszę, muszę mniej coś... się. kombinować sam, co tutaj zrobić. W tym meczyku. Mam nadzieję, że już tego nie popsuć. Oddział wyeliminowany będzie. Tak jest, oni byli tu we dwóch! Już mamy 7 fragu słuchajcie, jeszcze tyle jest ludzi do rozwalenia. Bizonik, nie. No mam za dużo kulek, żeby to wymieniać cokolwiek. Nie, nie ma sensu. Absolutnie nie ma sensu. Poprosimy zastrzyk. A ten co spadał, tu gdzie się kasa jest tutaj, Kamuj w USP. Mam za dużo pocisków, żeby wymieniać pistolety. Aha, dwóch, że metrów. Staram się, czy do nich skoczyć. Czy warto? Wymieniłbym, wiecie, broń na lepszą. O, tu jest rzucik, na samym środku będzie. A to by było warto wziąć. Ona będzie na samym środku. Oj, będzie ciężko. Inny jakiś zrzut jest, nie, tylko ten. Dobra, trochę się zaczaje na razie, wiecie. Czas troszeczkę ochłonąć. Mam 108 HP. Zastanawiam się, czy użyć zastrzyku. Kogo ty strzelasz? A no, mój to chce wziąć. Bierzesz to, czy nie? Co tam jest doing? Czemu on tego nie wziął. <laughs> nie mógł znaleźć. Ja nie wiem z kim, jak z kimś silverem gram. Przydałoby mi się więcej pocisków, ale nie mam. Dobra, jak wygląda sytuacja w tej chwili? Gdzie są wszyscy? Tu po mojej lewej. Help me! Oddział Jedną pesteczką! Jedną! Póki co celownik widza, to jest jak marzenie. Wow. Jejku, ja ciągle nie jestem pewien czy to jest mój, czy to jest przeciwnik. On nagle tak biega obok i hałasuje. Aha, dobra. Trzeba uspokoić mecz. Trzeba go uspokoić zdecydowanie. Do you want to take another drop. Leave it! Już myślałem, że mi zapieprzy pociski, wiecie? Wszystkie. No tu jest jeszcze ten zrzucik, mój bym sobie mógł podnieść. Mm, a strefę jesteśmy w dobrym miejscu. Sprzeciwnik! przeciwnik? The fuck? Czemu on został w miejscu? Przypomyliło, Mi czy to może był zakładnik, bo tam jest cały czas ten zakładnik na dachu, nie? Jest taki mylący dosyć. Take it, take weapon! Take weapon! Weź sobie lepszą broń ziomek, tam ktoś rzuca jakieś miny Take weapon! Z kim ja gram? Dobra, wziąłem czwórkę, udało mu się Teraz już bym wolał, żeby nie biegał przy mnie, wiecie? Bo on będzie zdradzał moją pozycję. No i będziemy się tu glitchować co sekundę. Strefa jest tam na samej wodzie, ale będzie ciekawy mecz. Stop blocking me! No nie jestem w stanie się poruszać. Tam jest ktoś. Tam na kogoś działo, bije na plaży chyba. co moje pociski. Proszę szybko. jest najważniejszy drop. Słuchajcie, już jestem mocno zestresowany, bo to jest końcóweczka bardzo ładnego meczu. Dobra. Ktoś jest? Jeszcze dwóch zostało, mamy 12 fragów już. Gdzie oni są? Daleko. Słuchajcie, amunicja. No, strefa już się powoli kończy. Mam tylko 19 kulek. Szkoda, że nie mam skina do Ogala, ale przez to, że mój rozwalił tamtą. Główną skrzyneczkę To ja gram jego AUGiem jak gdyby No teraz szybko Wow Słuchajcie co się dzieje w tym momencie Szybko pociski Szybko Przecież się Nie znam, że pójść po te pociski, nie, nie znam, że on już zniknęły chyba zresztą. jeden na jednego. 14 zabójstw udało się. Przeciwnik już o 12 HP. Co za mecz? To z celownikiem widza coś takiego. Czy, czy mój zrobił chociaż jeden frak? <laughs> jejku. Kogo mi dobrał? Jestem bardzo ciekaw, jaką mój ma rangę. Ale taki piękny mecz! Jeden z najpiękniejszych. On już miał na mnie celownik. Ułamki sekund. Jeden z najpiękniejszych moich meczów w tym trybie. Patrzcie, no dobrało mi w ogóle podstawową rangę. Dlaczego tak się dzieje? Wszyscy mają dużo wyższe. Ja się nie dziwię, że on tak grał, bo jest w ogóle nowy w tym trybie, tak? Ale dziwactwo. Czemu tak dobiera? No nie słuchajcie, meczik udało się wyciągnąć mimo wszystko, musicie stać łapkę w górę, subskrybujcie kanał, zostawcie komentarz. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!